Cześć, witamy Was bardzo serdecznie ponownie, cały zespół wiosłujcie kropka p l. E, dzisiaj mamy na tapecie deski francuskiej firmy Coasto. E, jak widać za nami mamy wciąż słoneczną pogodę, jest przepięknie. Cóż robić w taką pogodę? No najlepiej wybrać się na fajną touringową wyprawę. I Coasto właśnie zostało stworzone z myślą o osobach, które poszukują czegoś więcej niż tylko rozpoczęcie relaksacyjnego pływania na, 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 na paddleboardach. Coasto to bardzo komfortowe, touringowe deski, które skierowane są do osób, które są podróżo-, które chcą podróżować na desce. Okay. Mamy tutaj szerokie touringi, nie bardzo o sportowym zacięciu, ale za to o bardzo bezpiecznym, bezpiecznych szerokościach. Za każdym razem mamy deski z możliwością zamocowania bagażu, który jest potrzebny w czasie podróżowania i dłuższych wypraw. Bardzo istotnym elementem, jeśli chodzi o deski Coasto, jest technologia. W firmie Polestar, która jest właścicielem marki Coasto francuskiej, nazywa się to T T S, czyli Thermo Twin Skin, czyli otrzymujemy dwuwarstwową technologię Fusion, dwie warstwy zgrzane z sobą termicznie. Dzięki temu mamy bardzo, bardzo sztywne deski, które świetnie trzymają swoje parametry i przekłada się to wszystko na bardzo dobre, stabilne pływanie desek. Dodatkowo warto wspomnieć, że deski Coasto są dość bogato wyposażone. Mamy wiele uchwytów, które wspomagają, e, pływanie w różnych sytuacjach. Jeśli znajdujemy falę, mamy dwa uchwyty boczne, które pozwalają nam nieco, nieco utrzymać stabilność. Mamy, tak jak wspomniałem, dwa bagażniki typu bungee, mamy gniazdo do zamocowania kamery bądź aparatu fotograficznego na dziobie. Duża szerokość, cały czas mamy, mamy cztery D-ringi, więc bardzo fajnie istnieje również możliwość zamocowania siedziska kajakowego dla tych, którzy widzą taką potrzebę.
Waż-, co ważne powiedzieć, mamy cztery zasadnicze rozmiary w-, wśród desek, które, które na naszych wodach możecie spotkać. To jest Amerigo dziesięć cztery, fajna, nie za wielka deska, e, z zacięciem lekko touringowym, która jest bardzo stabilnym, stabilnym małym paddleboardem też dla osób nieco lżejszych. Mamy deskę Argo jedenaście zero, mamy deskę nieco większą, Nautilus jedenaście osiem o dłużej, dużej szerokości osiemdziesiąt sześć centymetrów, która daje naprawdę duże, fajne, stabilne, e, daje stabilny pokład do, do podróżowania. I mamy bardzo fajną, e, taką typowo travelową deskę, e, Cruiser trzynaście jeden. Długa deska, ale na której się fantastycznie pływa, bardzo stabilna i powierzchnia daje nam, pomimo tego, że nie jest bardzo szeroką deską, daje nam bardzo fajną platformę, która daje dużo stabilnego wsparcia. Oczywiście, jak to we wszystkich dobrze wyposażonych deskach, kupujemy, kupujemy zestaw, który jest kompletnym zestawem, tak? Czyli na wyposażeniu znajdziemy aluminiowe wiosło, na wyposażeniu znajdziemy oczywiście lisza, oczywiście pompkę dwu, dwustronną, e, torbę na kółkach. Wszystkie te elementy, które są niezbędne do, do tego, aby ze spokojem iść pływać, e, znajdziemy w marce Coasto. Tak jak mówię, Francuzi bardzo lubią doposażyć te deski, bardzo nam się na nich dobrze pływa i pomimo tego, że są to touringi travelowe, takie, takie, takie przeznaczone właśnie do bezpiecznego podróżowania, o czym warto pamiętać, są bardzo też fajnymi deskami, bardzo przyjaznymi deskami, jeżeli ktoś chciałby rozpocząć swoją przygodę z pływaniem, szuka swojej pierwszej deski, przez to, że są one szerokimi deskami, to bardzo dobrze się na nich też można nauczyć, stawiać swoje pierwsze kroki z wiosłem, a jednocześnie przytulić, przygarnąć te deski do tego, żeby skierować swoje, swoje zainteresowanie na dalsze wyprawy touringowe. Bardzo serdecznie polecamy Wam deski Coasto, to bardzo dobry produkt i cóż, do zobaczenia na wodzie, wiosłujcie z nami, mahalo!